Czy któryś z was, chłopcy, wie, kim jest ten kolo? Nie, ale sprawdzaliśmy jego papiery. Mógł je ukraść, nie ufam mu. Cóż, no to może powinniśmy go zabić. Jeszcze nie. Dobrze radzi sobie ze spluwą. Może ujdzie jako snajper. Może będzie nawet tak dobry jak duch. Im szybciej odstrzelimy rannych i księży schowanych w tej misji, tym szybciej położymy nasze łapska na skarbie i pójdziemy w diabły. A wojnę skończymy, będąc bogatszymi, niż gdy się zaczęła. Tak jak generał, który rozpoczął to cholerstwo. Załatwcie mu karabin snajperski i powiedz swoim chłopakom, żeby się nim nie przejmowali, ale nie spuszczaj go z oka. Jeżeli złamie zasady, odstrzelisz mu łeb. Patrz. Dalej pan nie pójdziesz. Czego tu szukasz? Szukam jakiegoś żarła. Cóż, tu go nie ma. Spoko. Chcecie jednego, chłopaki? Nie obrażę się, jeśli dostanę. Namiot z mesą jest tam. Dzięki. No bej, mam wyruszyć na wzgórza z samego rana i zacząć snajperkę. Przydałby się zapas. To powinno wystarczyć ci na kilka dni. Dziękuję bardzo. Ej, koleś, jak widać przez tą strzelbę? Na grubość włosa. Psiakość. Nie masz im odstrzelać włosów, tylko łby.
To atak! Strzelają z armat! Nie mają żadnych armat, ty kretynie! Jakiś idiota musiał wysadzić dynamit od szluga. Dalej, chłopcy, musimy to zgasić. Heja! Patrz! A to sukinsyn. Zabić go! Wstrzymać ogień do cholery! Do diabła z tym, a! Jestem po waszej stronie, przeklęci głupcy! Wstrzymać ogień! Stać! Wstrzymać ogień! Poznaję tego człowieka. Z tyłu jest jedzenie. Jedzenie i broń. Leki też, o ile ich nie poszatkowaliście tym strzelaniem. Niedawno tu byłeś, sam się tobą opiekowałem. Właśnie tak, ojcze, uratowałeś mi życie. Chciałem oddać przysługę. Zakładam, że już nie chcecie mnie zabić. Proszę, chodź za mną. Nasi bracia ślubowali, że nie będą się odwoływać do przemocy. Wielu przez to nazywa nas głupcami. Mówią, że pozostawia nas to bezbronnymi wobec tych, którzy mogą nas skrzywdzić. Ale Pan kroczy tajemniczymi ścieżkami. Bóg nie widzi żadnych granic ani mundurów, więc opiekowaliśmy się rannymi z obu stron tej wojny. A kiedy przybyli bandyci, zjednoczeni w swej chciwości, to właśnie ci ranni ludzie, zarówno szarzy, jak i niebiescy, połączyli się, by bronić misji.
Wszyscy, którzy mogą chodzić, nas bronią, ale wielu nie jest w stanie. Leki i jedzenie, które przywiozłeś, uratują wiele istnień. Nie na długo, tamci mają przewagę liczebną i w broni. Muszę porozmawiać z dowódcą. I właśnie tam cię prowadzę. Ojcze Ramirez, mamy gościa. Znasz brata Taco? Ach, już cię poznaję. Bracie Izydorze, muszę porozmawiać z tym panem na osobności. Tak, ojcze. Czego chcesz? Czy jest z tobą Taco? Cokolwiek chciałbyś osiągnąć, przyjeżdżając tutaj, spokojnie, ojcze. Nasze drogi rozeszły się już jakiś czas temu. Nie chcę nic od was. Nie znam pana, ale znam mojego brata. Jeśli jesteś jego przyjacielem... Nigdy nie powiedziałem, że byliśmy przyjaciółmi. Rozumiem. Więc czemu przybyłeś? Spotkałem na pustyni umierającego księdza. Powiedział mi, że jesteście atakowani. Misja uratowała mi życie, więc jestem waszym dłużnikiem. Zawstydza mnie pan. Przepraszam za niewłaściwy osąd. Nie ma potrzeby. Zrobiłbym to samo z każdym, kogo by coś łączyło z Taco. Słuchaj, ci szubrawcy na zewnątrz mówią, że macie tu schowany skarb. Nie wiem, co to jest, ale na pewno nie jest warte waszego życia. Ach tak, nasz skarb. Chodź za mną, a pokażę ci go. Wtedy sam zdecydujesz. To jest... Kość, tak. Kość udowa San Antonio, świętego Antoniego. Święta relikwia, dla nas bezcenny skarb. Zakładam, że nie można za to kupić ani whisky, ani dziwek. Co czyni ten skarb bezwartościowym dla chłopaków na zewnątrz. Jeśli by wiedzieli, mówiliśmy im, nie chcą nam wierzyć. Są przekonani, że mamy tu ukryte złoto albo inne kosztowne rzeczy. Nie będą usatysfakcjonowani, dopóki nie wymordują nas i nie rozbiorą tej misji kawałek po kawałku. Albo dopóki wszyscy nie umrą.